Drogi handlowcu, ty jesteś przedstawicielem firmy w oczach i przed twoim klientem. Jeśli twoja firma ma zmniejszać minimum logistyczne, dawać lepsze gadżety, dawać wyższe rabaty, to bądź na tyle odważny, żeby wyznaczyć ludzi, którzy stracą pracę, bo ktoś będzie musiał stracić pracę, żeby firma była w stanie pokryć to, na czym ci zależy. Jako handlowiec jesteś reprezentantem twojego pracodawcy przed twoim klientem. I twoim zadaniem nie jest zbierać głosy sfrustrowanych klientów, przywozić je do firmy i mówić: trzeba dać, bo klienci tego chcą. Twoim zadaniem jest stawać przed tymi klientami i mówić: słuchaj, kup więcej, będą lepsze gadżety.